Szanowni Państwo, w tym roku w ramach studium nad Twierdzą Wewnętrzną Świętej Teresy od Jezusa pragnę zaprosić Was na wykład, którego temat jest dla mnie również wyzwaniem, a został zapożyczony od mojego włoskiego wybitnego współbrata ojca Antonio Maria Sicariego, który postanowił zestawić twierdzę wewnętrzną Świętej Teresy z zamkiem Franza Kafki. Rzeczywiście te dwie publikacje mają bardzo podobną symbolikę, mają podobną wrażliwość, a jednak o ile Franz Kafka stawia pytania i bardzo rzadko, a może nawet w ogóle nie udziela odpowiedzi, o tyle zamek twierdzy wewnętrznej stanowi jedną wielką odpowiedź na niepokoje, które tkwią u prekursora egzystencjalizmu. Zapraszam zatem serdecznie, byśmy wspólnie postarali się postawić pytania, być może znaleźć odpowiedzi, a to wszystko podczas wykładu 20 maja bieżącego roku.